O nie, jestem jajeczkiem.
Jestem Minecraftem.
Ej, ale... A ja jestem kurde pianką taką.
Ej, u mnie wszyscy wyglądacie jak jajeczko.
Ty. O mnie wszyscy jak... A jak się strzelało? Bo ja zapomniałem.
Ej, coś się z...
Wow.
O, dobra.
Wow, o, dobra, teraz.
What?
Teraz.
Jestem piłeczko, to ja zaczynam, tak?
No...
No.
Nie no, to każdy z...
Nie no, każdy...
Wow!
Wow! My odbijamy się!
To...
O
Pyk! Nie!
O. Nie, nie, nie!
Ej!
Kurde.
Jaka ta piłka jest głupia!
Ale gówno.
No moja też jest głupia. Dobra, udało się.
No kurwa, nie trafia tego.
<laughs>
Powolutku,
No!
Ja.
powolutku.
O, udało... Nie, lol.
Ale było!
Nie udało się Flotharowi.
No.
Jest, jest!
Widzisz, prawie mnie wypchnął, kurde.
Charlie 8!
Wygrałem! Ej, bo to wiesz, to nie jest na wyścigi.
Cicho tam.
No jest właśnie.
O Jezu, gąbką je...
Ej, jestem kurde jakimś klocem.
My wszyscy jesteśmy
Czemu jestem
Piankiem.
tym.
kurwa klockiem? I kto to tak zostawił?
Ej! Bugi!
O, udało mi się.
Oj, no.
A są kolizje włączone?
Jest!
Tak, są kolizje włączone.
Kurwa, jest.
No!
Pięknie!
<laughs> Co?
<laughs> Flothar mistrz ping-ponga.
O.
Kurde,
Dobra.
4
O, Mati też
4.
może być, 4 może być.
trzy.
O
No teraz za pierwszy...
O!
kurde.
O Jezus! Gdzie jest w ogóle ten?
Whee! Ej, teraz jestem normalną piłeczką chyba.
Czekajcie. Tak? To jest normalne na stówę?
Ja też.
Dobra.
Ej, ale gdzie jest dołek? A tam!
Tak mi się wydaje.
O, elo.
Dobra.
Ja FooRmana mogę dotykać.
No bo
O!
Uwaga, uwaga, uwaga!
są kolizje włączone.
A no tak.
Ja! Par!
Dawaj, dawaj, dawaj! Jest!
Ja tylko
<laughs>
Flothar...
zostałem?
Tak jest.
No.
Flothar, możesz nie dotykać kiedy chcesz,
Patrzcie, za jednym.
Uuu.
pamiętaj o tym.
I...
Pięknie ci wyszło.
Jej!
Pięknie.
O.
I dwa, kto masz więcej niż dwa, nikt, znaczy wszyscy.
No, FooRmaN jaki mistrz.
Jak ty, FooRmaN, to Nie, zmarnowałem już jeden ruch.
On, o nie, jajko.
Dobra.
Kurde.
Odbiłem się. <laughs>
O nie. Tej Furmanowi się udało, co za bej.
No.
Dobra, jestem, jestem.
Jej! O kurde, to jest dzikie.
O dobra, jestem, jestem, jestem.
A to jest dzikie!
No, te tryby.
Dobra, Jej!
Ja pierdzielę.
Nie, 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 nie.
Double boogie.
O, double boogie też miałem.
No!
<laughs> Te jajka są posrane.
Charlie.
O
Nie.
Ja mogę w
Boże.
<laughs> Leciutko.
ogóle.
Stał jajkiem,
Jest!
O.
brawo!
Jest!
Dobra, czyli wiadomo, kto już przegra, także...
<laughs>
No, flotar, no.
Nie, czemu? Dobra, to tu jest, aha.
Czym ja jestem? Co to jest?
To jest...
O.
Ja! To jest ten.
Patrzcie na to, elo.
Ostrosłup.
O nie.
No, dokładnie.
Nie polecam.
O nie.
No nie!
Dobra, może za trzecim razem. Co?
Ja!
Jest, za czwartym.
No ja...
A to jest zryte, ja chyba też za czwartym.
Nie.
O, dobra.
Wszyscy! Ja nie za piątym.
Charlie 6.
Cicho tam.
<laughs> Ej, idę z Matyniem łeb w łeb.
No nie?
Zwykła piłka, uwaga, zwykła piłka. O
O.
Jo!
nie, ja
O Jezu, zapomniałem.
To jest woda!
też zapomniałem.
Ej, puknęliście mnie, szmaty.
Nie!
<laughs> Zawsze cię pukamy, wiesz.
Nie, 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 stój, Mati, nie.
O!
Kurde.
Co?
Jej!
Jaka ta mapa jest popsuta.
No dobra.
Dobra, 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 stój, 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 stój.
O, Mati ogarnął w końcu.
Stój, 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 stój.
Prawie.
Ja się odbiłem od tego, no.
Dobra. Ui. No ja pierdolę.
<laughs> Te piłki są jakieś inne, jak...
<laughs>
Ui. No.
Dokładnie. Ile 4, brawo!
Dupa blada.
Dzięki za brawa.
Tak się robi, tak się robi. Gdzie to jest? O Boże.
Czekaj, to trzeba było się odbić jakoś tak, z tego co pamiętam.
Whee!
O co tu...
<gasps> Co?
Za pierwszym razem?
O kurde.
Tak.
No, nie.
Hole in one.
Nie, no kurde.
Hole in motherfucking one. Flothar, ty jesteś?
Ja tam z 5 miałem.
No jestem.
Ja pierdolę.
<laughs> Toczę się.
Ja widzę, jak tam Charlie leci, kurde.
Dobra jest.
No nie!
Nie.
Będziesz mieć więcej niż ja, mam nadzieję.
Nie, no będę miał.
No i ktoś, FooRmaN, jest za mną.
Mati 1.
A nie, nie będę miał więcej.
Ja...
Kurwa.
O
O kurde,
O, to jest
kurde.
to jest trudne.
łatwe.
Wiesz, że ja gram pierwszy raz, to nie?
<laughs>
Spokojnie.
No najłatwiejsze, Flothar.
No. No słuchaj, nie wyczułem tego. Dobra.
O Jezu, ja za mocno troszkę
O kurde, ja też.
O.
poszalałem.
No ja też spadłem.
Kurwa.
O Jezus.
No nie.
No odbiłem się od jakiegoś
Dzięki.
No.
jajka. No Mati, ty trolujesz mnie.
To ja!
Ja się cały czas ruszam na tej platformie, więc mogłem się
To ja!
Ja...
odbić.
Nie.
Dobra,
Dobrze,
No nie, a ty zgłupię, że...
spokojnie.
udało się.
No ej, no, co to było?
O, dzięki.
<laughs>
Karakanie weź.
A ty... Ja!
Ty!
Leciał mnie. Ale kurde, ty zgłupiesz, że ja chcę ten i...
Fizyka tych jajek jest dziwna.
Ej! No.
No bo to jajko.
No widziałem, widzieliście.
To jest nanofizyka. Hello. 8, nie,
O Boże.
No wreszcie, wreszcie.
11.
<laughs> FooRmaN co zrobił?
Mam szansę.
Ej, bo ja takie przypadkowe ruchy czasem trzaskam dziwne.
O Jezus, o to będzie GG już, coś czuję.
Wow! A gdzie...
Jakie GG jazda. O!
Co się stało?
Co?
Wyjebało mnie na inny tor w ogóle.
No ja nie mogę wierzyć.
Dobra.
Dobra.
Aha, bo to są takie ten, o Jezus.
I ja!
Charlie! Za lekko. Dobra, jest.
Jest, jest.
Pyk!
O, udało się.
FooRmaN 9 chyba.
Ja, Mati od razu wpadł.
O Boże. Ta, 8.
Ja 8.
8 ruchów od razu, faktycznie.
A ja 5 z Charlim.
5. No właśnie.
To za shit.
Ja czuję, że nad tym przeskoczę. I uwaga.
U.
Elo.
Elo!
No nie wierzę.
A nie, to są te trójkąciki!
Ty, udało mi się. Praktycznie.
No nie!
Bam.
Co strane trójkąty.
Kurde.
Ej.
Kurde, wypadłem poza mapę.
I ale...
Ja mi się zdarzyło coś.
Ej, halo.
Co się dzieje?
Jest GG ze mną, bo jestem w ciągłym ruchu i się nie mogę...
Ej, no to ale żeś mnie odbił, ty cholera.
A widzę!
Ej, GG dla mnie to już jest, chłopaki.
Jest. <laughs>
No!
Co? Może da się podskoczyć, czy coś?
No, nie masz... Nie, nie masz szans chyba.
Weź.
A czekaj, ty się przesuwasz.
Nie, tak, przesuwam się.
W końcu umrzesz.
Przesuwasz się, no. Chyba.
Ale ty się przesuwasz.
Nie, teraz się przesuwam w drugą stronę.
Nie! <laughs>
Ja pierdzielę.
Możesz się poddać jakoś?
A nie, minutę masz przecież. Tam na...
No tak, no tak, no.
No, spoko.
To co, chłopaki, opowiedzcie jakiś żart.
I zaraz nieskończona ilość ruchów doliczona.
O mój Boże, co?
12 chyba jest maksymalnie, nie?
Enter, escape.
U, napisał.
Q.
A nie, chciałem powiedzieć, żebyś spróbował się ruszyć, to znaczy, wiesz, strzelić piłeczką, ale...
No nie da się właśnie, nie da się.
No wiem.
Ale kurde, z normalną piłeczką nie byłoby chyba problemu. A że tak...
No nie, no bo by przeturlało mnie dalej.
No. Jesteś trójkącikiem.
Fuck, a myślałem, że tak mi dobrze poszło, bo...
Ej, nie można ten spamować, ale gówniana gra.
O, o, o.
O, uwaga!
Nie, nie,
O, o.
I z powrotem.
nie.
To jest taka chwila.
Karuzela. A czekajcie.
Śmiechu!
Ja mam retire i nie wiem, czy jak to kliknę, to wyłączy grę, czy...
Ała. Nie, no
Retarded.
Chyba możliwe, że tak.
30 sekund, poczekaj.
No.
Ja nie mam retire, też mam retire, sorry.
No.
Ty masz retarded.
A...
30.
A Mattyniu był pierwszy, nie? Z tego co pamiętam.
<laughs>
Tak.
Już nie.
No.
Tak. Widzicie, mam szansę, mam szansę.
A ty...
No.
A wiesz, że ci ciągle tu ruchy zlicza, Mati?
<laughs>
Nie sądzę.
Takie
Nie, będę miał 14 za to, że czas mi się skończył.
To słodko.
No chyba.
Ja jestem za.
No taka runda, po prostu, taka runda.
No taka smuteczek, smuteczek.
Taki mamy klimat.
7, 6.
Buget. 5, 3, 2.
I ta muzyczka w tle taka spokojna.
No! <laughs> Uwaga, super. A nie, 7 tylko.
Ty, dostałem achievement.
Ja też. Not enough time in the day.
Jeden tylko. Ale suchar, ja miałem więcej.
<laughs>
<laughs>
Jazda.
To.
Wow, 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 wow. O kurde, Charlie co zrobił?
Wow.
Bóg.
Widzieliście to?
Ja widziałem.
Hello?
L.
O nie!
Jest.
Nie! No, o, popchnij mnie, popchnij mnie!
<laughs> Nie, nie popychaj go.
Nie!
<laughs>
Nie wierzę w to.
O!
Ja!
Jest, dobra.
<laughs> Lamusie.
Pyk w końcu, kurde.
<laughs> Gdzie?
I ostatni jestem, Boże!
Charlie cię wyprzedził, jesteś leszczem najgorszym.
No wiem.
No, jesteś leszczem, FooRmaN.
To jest zwykła piłeczka.
Dobra, to jest chyba, no, zwykła.
Jest. Tęsknię.
O Boże, ale zrąbałem.
Ja też.
Tutaj uważajcie, bo trzeba mocno wybić się.
A! No nie!
O Boże, jestem beznadziejny.
I powrót.
<laughs> O Mati, tam się zablokowałeś?
Nie, to Charlie.
Aha.
No nie.
No nie, to za gówno!
Dobra.
A to jest głupie, że jak wy robicie ruch czy coś, to mi się czasem dobuguje.
O Boże, aż tak.
W jaki sposób?
Kurde.
Normalnie. O kur...
Dobrze.
Mam. O kurde, no.
U, Charlie...
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie.
Ja!
Aj.
Nie. Dobra, nie wiem, ile mi to zajęło ruchów,
<laughs> FooRmaN!
Dobra, jestem.
ale dużo.
<laughs> FooRmaN.
<laughs>
To za gówno.
Co ty robisz, idioto? Za
Weź się
Nie wiem.
mocno.
tam lekko pod... No.
O, bardzo lekko.
Pyk, pyk. Uwaga.
Nie, troszeczkę
Nie.
Teraz do przodu
do przodu.
O no nie, no i
lekko.
To co?
to są te mikroruchy gówniane.
No. Boże, 11 ruchów.
Nie. Dobra, przegrał.
Jaki lamus.
Myślałem, że Charlie będzie najgorszy, ale...
Tegr. No, a ty FooRmaN, tak kozaczył te pierwsze
Dzięki, wiesz?
Co? Out of strokes?
mapki. No tak, masz 12 tylko ruchów.
14.
Aha!
Nie, 12. Jeżeli przez 3, przez...
W lewo, w lewo zapraszam.
O!
O nie.
Co to jest?
O kurde!
Wow!
Pianeczki!
I kto mnie popchnął? <laughs>
Ty, o Jezu, jak blisko.
O, wyleciałem.
Tak.
O, o, o!
Ty gąbko, ty!
No nie!
O, nie, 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 nie.
No, dwa razy.
Proszę, powolutku.
Jest!
Ale mnie troluje to!
<laughs>
Ale gunwo.
Dobra, o.
No co za shit!
Mocniej, Charlie. O, wow.
Dzięki, kurwa.
FooRmaN?
Teraz...
No co za...
No. Co?
O!
LOL.
U mnie Charlie był i wypadł.
A u mnie FooRmaN był i wypadł.
No, ja pierdzielę, ile znowu...
FooRmaN 11.
FooRmaN 11.
<laughs> Ale jestem
No, ważne, że nie
O
Teraz
słaby.
jestem ostatni,
na
Boże.
to jest dobrze.
tarczę musicie się odbić.
Tylko tak tym gównem nie wiem, jak to się uda.
A. Nie, nie da się.
Aha, odbiło mnie gdzieś za mapę.
No, to się odbija jakoś
Pizdu.
Wow.
dziwnie.
Bo jesteś jajkiem, ziomek.
Jajka są badziewne.
Aha, no tak.
Uwaga. A no tak.
Nie, trzy ruchy.
I...
To było.
<laughs> Przeskoczyłem przez to.
Wow! Ej, Boogeyman!
No nie.
Udało mi się w 5.
Mi też.
Jest! Uuu, od rampy.
Uwaga, uwaga, musi.
A,
A, shit, teraz
Oczywiście, że nie.
musi to narusi.
też nie wpadnę. A, wpadnie. A ja ile?
Nie, ile miałem? 8.
6. Kurde.
No, teraz ja najwięcej miałem.
A jestem słaby.
Widać, że las jest moim powołaniem.
Nieźle, nieźle, 7.
O, zwykła.
Też te tarcze trzeba?
O kurde.
Nie, chyba nie.
Nie!
O, ja wypadłem.
O nie.
Też próbuję. <gasps> Nie, proszę!
Kurde.
O, supi. Dobra, Mati. One shot.
Co mam teraz zrobić?
Taki one shot.
Oj, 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 nie.
O, żeż kurde.
No nie, ja spadam cały czas w tą samą dziurkę.
Nie, nie, ja też.
I dobrze. Nie! Co? Czemu to mnie?
Sorry, FooRmaN, lamusie.
Nie, nie, nie.
Ja pierdolę!
Ja pierdzielę.
Uwaga, strzał, proszę. Idealny.
To za gówno.
Uhu, udało mi się.
No dziwne, nie?
Kurde.
Ja tam jutro chyba dojadę.
O, FooRmanowi się uda teraz.
No. O, my też się uda.
Pyk! Dzień dobry, double boogie!
Pyk. Charlie jak
Ej!
<laughs>
przeskoczył, ty.
To tak na
Adam
<laughs>
początku.
Małysz.
Początek.
Odbij się od
Ja się odbiłem po...
O Boże.
tarczy się odbij, Karbak.
Nie.
I luj potylicę!
Spróbuj od tarczy, spróbuj od tarczy.
No nie wierzę.
No dawaj, w tarczę.
Mówisz?
No.
No.
Na maksa?
Tak.
Tak.
Nie, nie, nie.
Nie, nie na maksa, tak wiesz, z wyczuciem.
Tak, no.
Reaktor wytrzyma.
O, o, o.
O, jest progres.
O.
I teraz nam...
Masz teraz do przodu po prostu, tak leciutko.
Nie, nie leciutko, bo tam jest dziur. Nie, no.
Ale nie tak.
Nie,
O.
11! A nie,
jeszcze
Musisz to zrobić
14.
mocniej.
jednym ruchem.
Pyk!
No, no, no.
No jest Nie!
Nie, nie, uwaga, nie!
Uhu!
To chyba nie to.
<laughs>
100 punktów FooRmaN.
Brawo, najwięcej!
Dobra.
Dobra.
Wygrywam.
O nie,
O!
Czy to są Ja
kwadratami.
O Jezu.
pierdzielę. FooRmaN jak pokoksił.
Wow, ale mnie wypierdzieliło.
Udało mi się!
Serio?
Ej!
Elo!
Elo moto?
Flothar!
Jest!
<laughs> Co?
Nie!
Wy się cofnij trochę.
O!
Na maksa teraz!
No, <laughs> chciałbyś.
Tam. Tak jest!
Mistrzowie w 4 ruchach.
Dokładnie.
Ale jeszcze...
O nie, to jest
O kurde.
No.
moja najbardziej znienawidzona. To trzeba zrobić z wyczuciem, o tak.
Aha.
Ja wypadłem poza mapę, także to chyba...
O, udało mi się teraz.
Jej, 3!
Ja też 3.
Ja chyba mam 4.
To ja też trzy.
O, proszę.
Wszyscy trzy!
Nie, wszyscy w 3!
O nie, 3.
Kurde, serio!
Woohoo! Dobra, jeżeli nawet spierdolę to na tak
Ostatnie.
Elo.
mega.
A.
O Boże, co ja zrobiłem? Elo! O Jezu.
O Boż!
No, od kogoś się odbiłem w powietrzu.
Ej!
Ej, tego się nie da zrobić.
Ale poleciałem.
Nie, da się. O, Charlie poleciał daleko, bardzo.
No bo z wyczuciem zrobiłem sobie. To na rękach.
O Boże, nie da się tego zrobić.
Jestem! Kurwa! Znaczy, to jest miła gierka, więc trzeba...
<laughs> Jesteś...
O, fucking!
<laughs> Ej.
Ej, nie da się tego zrobić!
Da się.
Ty! Ja już zaraz będę.
Da się.
Ja nie wierzę.
Mati, ile masz już ruchów?
Jest!
8.
Dziękuję.
<laughs>
Dziękuję.
Dobra, udało mi się. Nie, nie.
Flothar, no.
Ja się duszę.
Weź tam chuchnij na to.
Flothar umiera. Dobrze mu tak.
Ej.
Dobra, muszę to zrobić.
Ale ja się cieszę. Ja się cieszę z swego nieszczęścia.
Ja pierdolę. Ja pierdolę!
Jest.
O, po tobie, Mati.
Nie!
Czekaj.
Ej, ale Flotharowi też się nie uda.
O fuck!
<laughs> Ładnie.
Nie no, jakieś drewno! Dobra.
Out of strokes!
Szybko, szybko, szybko!
Masakra.
10. 11 ruchów, jazda.
Brawo!
I teraz 5 ruchów.
I tak wygrałem!
5 ruchów.
Ale halo, no kurde, najwięcej punktów mam, no to...
<laughs>
To najgorzej chyba, nie jestem pewien, wiesz?
No.
Najlepiej!
Tak to niestety bywa.
To jest najlepsza partia, halo.
Też miałem 14 FooRmaN, więc...
Były takie rundy, które były bardzo trudne po prostu.
No. Ale dziwne, że masz 12 ruchów i nagle ci 14 daje.